Amerykański nalot na Wenezuelę się opłacił, przynajmniej na to wygląda. Trump daje teraz sygnał, że może zmusić Caracas do podporządkowania się, otworzyć drzwi do nowych umów energetycznych na warunkach Stany Zjednoczone Ameryki i zmniejszyć wpływy rywalizujących mocarstw na półkuli. I choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że sprawa jest zamknięta, rzeczywistość wskazuje na początek znacznie trudniejszej i bardziej niebezpiecznej fazy. Przez dwie dekady Wenezuela była największym czynnikiem destabilizującym region, napędzając masową migrację, przestępczość transgraniczną i kryzys gospodarczy na całym kontynencie. Z perspektywy Waszyngtonu stabilizacja Wenezueli to nie tylko kwestia ropy czy geopolityki, ale przede wszystkim próba rozwiązania źródeł tych problemów, zanim dotrą one do granicy Stanów Zjednoczonych. Jednak historia ostrzega przed łatwymi zwycięstwami. Kiedy Stany Zjednoczone obaliły Saddama w dwa tysiące trzecim roku, misja szybko przerodziła się w powstanie, rozpad władzy i lata kosztownego zaangażowania. Wenezuela znajduje się teraz w podobnym punkcie zwrotnym. Usunięcie Maduro może utorować drogę do prawdziwej transformacji politycznej, ale równie dobrze może wciągnąć Amerykę w niekończące się zobowiązania. Czasami nawet supermocarstwa potykają się o własny cień. Maduro raczej nie ujrzy światła dziennego w najbliższym czasie. Jednak jego usunięcie nie oznacza upadku rządu Wenezueli ani końca szawezizmu. Jako ideologia, władza w Caracas nigdy nie spoczywała w jednej instytucji. Funkcjonuje jako koalicja zszyta dzięki patronatowi, dostępowi do dochodów z ropy naftowej i kontroli nad twardą siłą. Gdy arbitra tego systemu zabrakło, koalicja jest teraz zagrożona rozłamem. Decydującą zmienną jest wojsko. Niektórzy dowódcy szybko podejmą negocjacje z nową władzą, inni będą zwlekać, licząc na to, że niepewność zadziała na ich korzyść. Cywilni rozgrywający, jak gubernatorzy, urzędnicy partyjni czy magnaci biznesowi, będą się raczej zabezpieczać niż angażować. Trump jednak ma inne plany. Woli, aby wiceprezydent Delcy Rodriguez została tymczasowym przywódcą pod warunkiem, że spełni żądania Stany Zjednoczone Ameryki, jeśli jej się nie uda. Biały Dom zagroził użyciem grupy okrętów wojennych na Karaibach, by zablokować eksport ropy, kluczowy dla gospodarki Wenezueli. To nie takie proste. Rodriguez też jest w pułapce. Jeśli całkowicie spełni żądania Trumpa, ryzykuje, że zostanie obalona jako zdrajczyni przez twardogłowych w partii rządzącej. Jednocześnie, jeśli sprzeciwi się Trumpowi, może spotkać ją los gorszy niż Maduro.
Niektóre żądania Trumpa mają charakter transakcyjny. Zapewnienie Ameryce większej roli w wenezuelskim sektorze naftowym to coś, co Rodriguez może realnie zrealizować. Jako wiceprezydentka pomagała negocjować wiele z istniejących kontraktów. Ale inne żądania, takie jak ograniczenie relacji z Rosją i Chinami, wydalenie kolumbijskich partyzantów marksistowskich oraz zlikwidowanie nielegalnych przepływów przez kraj, są bardziej skomplikowane. Spełnienie tych warunków bezpośrednio zagroziłoby frakcjom wojskowym, które czerpią z nich zyski, i postawiłoby Rodrigueza przeciwko bardzo wpływowym współpracownikom. Wieloletni minister obrony Władimir Padrino oraz minister spraw wewnętrznych Diosdado Cabello kontrolują większość twardej siły Wenezueli. Padrino dowodzi siłami zbrojnymi, podczas gdy Cabello kieruje kolektywami, czyli zbiorem sił paramilitarnych wykorzystywanych do zastraszania rywali i tłumienia sprzeciwu. Obie te osoby pozostają objęte sankcjami Stany Zjednoczone Ameryki i żadna z nich nie wykazuje oznak rezygnacji z władzy. W dającej się przewidzieć przyszłości Wenezuela najprawdopodobniej doświadczy nasilającej się brutalnej walki między tymi graczami politycznymi zamiast konsolidacji. Demokratyczna opozycja w Wenezueli jest pod presją, by działać i może przejąć inicjatywę. Wielu Wenezuelczyków jest rozczarowanych, że obalenie Maduro przyniosło rząd podobny do znienawidzonego wcześniej. Bez przywódcy ci zrozpaczeni obywatele mogą wyjść na ulicę i spróbować całkowicie obalić chavismo. Liderka opozycji Maria Corina Machado wezwała, aby jej sojusznik Edmundo González został uznany za prawowitego następcę po kontrowersyjnych wyborach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Waszyngton i kilka innych rządów zagranicznych poparło to stanowisko w tamtym czasie. Jednak Machado jak dotąd powstrzymała się od wezwania do masowej mobilizacji w kraju, mówiąc jedynie, aby byli gotowi na to, co nastąpi dalej. Zapowiedziała powrót do Wenezueli, co mogłoby wywołać masowe protesty przeciw rządowi. Kontrolowanie tych zmiennych elementów nie jest łatwe. Pokojowa transformacja jest wciąż możliwa, ale tylko wtedy, gdy proces ten zapewni wyważoną presję, amnestię polityczną i plan reintegracji zamiast ogólnej kary. Bez takich środków pojawią się osoby sabotujące proces, nie tylko ideologiczni radykałowie, ale także racjonalni aktorzy działający w trosce o własne przetrwanie. Odejście Maduro nie niszczy ekosystemu, który po sobie zostawił. Tłumy są niespokojne, urzędnicy polityczni gorączkowo szukają przewagi, a bojówki i sieci przestępcze wypatrują okazji. A grupy powstańcze na marginesie są gotowe wykorzystać każdy chaos, który pojawi się w nadchodzących dniach i tygodniach.
Bilans, a nie pole bitwy, może okazać się kluczowy. Wenezuela straciła ponad trzy czwarte swojego produkt krajowy brutto w ciągu ostatniej dekady. Produkcja ropy załamała się, usługi publiczne ledwo funkcjonują, inflacja jest ogromna, a niedożywienie powszechne. Żadna katastrofa w Ameryce Południowej nie dorównuje temu, co tu widzimy. Kontrola dochodów z ropy to nie tylko sprawa techniczna, lecz kluczowy czynnik, od którego zależy zdolność przyszłego rządu do rządzenia. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki przejmą, zamrożą lub użyją dochodów z energii jako nacisku, suwerenność narodowa staje się iluzoryczna, niezależnie od wyborów demokratycznych. Przyszłość Wenezueli zależy od tego, kto kontroluje jej złoża węglowodorów i jak je wykorzysta. Obecnie kraj produkuje około jeden miliona baryłek dziennie, znacznie mniej niż trzy i pół miliona, które wydobywano pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Oficjalne rezerwy często szacuje się na ponad trzysta miliardów baryłek, ale jest pewien problem. Mogą być całkowicie zmyślone. Dla kontekstu, Wenezuela faktycznie posiada ogromne rezerwy ropy, ale szacunek trzysta miliardów pochodzi od John Pierpont Morgana, który powołuje się na raport Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową. Zastrzeżeniem jest to, że Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową polega wyłącznie na danych dostarczanych przez swoich członków, a nie na niezależnych audytach. Państwowa wenezuelska spółka naftowo-gazowa Petróleos de Venezuela, spółka akcyjna potroiła swoje szacunki dotyczące rezerw pod koniec lat dwa tysiące, nie przeprowadzając wtedy odpowiednich badań geologicznych. Hugo Chavez potrzebował sukcesu, aby wzmocnić swoją pozycję międzynarodową, dlatego zmusił Petróleos de Venezuela S A do zawyżenia tych liczb. Dlatego te trzysta miliardów może być całkowicie wymyślone, nawet jeśli górny szacunek okaże się trafny. Rzeczywistość gospodarcza jest surowa. Większość produkcji Wenezueli to ciężka ropa naftowa, bogata w siarkę i zanieczyszczenia metaliczne. Amerykańskie rafinerie wciąż mogą przerabiać ją na paliwo lotnicze, ale jest to kosztowne, co obniża marżę i powoduje dużą różnicę cenową w porównaniu z lekką, słodką ropą z Teksasu. Realistyczna rozmowa na temat zasobów węglowodorów Wenezueli jest niezbędna, jeśli kraj rzeczywiście dysponuje rezerwą trzysta miliardów baryłek. Odbudowa dopuszcza pewne błędy, ale jeśli realna liczba jest bliższa stu miliardom i skoncentrowana w technicznie złożonych złożach, margines błędu znacznie się zmniejsza. Na tym etapie korupcja, klientelizm i złe zarządzanie nie tylko spowolniłyby odbudowę Wenezueli, ale mogłyby ją całkowicie zniweczyć.
Przed Wenezuelą stoją teraz trzy możliwe scenariusze. Pierwszy to kontrolowana transformacja. Wybory mogłyby się odbyć, ale czy pojawi się jeden opozycyjny kandydat, który okaże się realnym liderem, pozostaje niepewne. Machado ma polityczną determinację, ale to niewiele znaczy, biorąc pod uwagę środowisko, w którym działa. System polityczny Wenezueli jest podzielony, jej instytucje są słabe, a wpływowe służby bezpieczeństwa mają prawo weta. Lata wygnania i represji osłabiły siłę opozycji. Władza mogłaby zamiast tego skupić się wokół tymczasowej lub technokratycznej rady, która byłaby akceptowalna dla sił zbrojnych i części byłego rządu. Opcja ta daje największą szansę na stabilizację, pod warunkiem połączenia jej z pomocą gospodarczą i gwarancjami dla oddających władzę. Byłoby to oczywiście najbardziej pożądane rozwiązanie dla Wenezuelczyków, ale ostateczna decyzja rzadko należy do społeczeństwa. Drugim możliwym scenariuszem jest kontynuacja obecnego systemu. Tylko bez Maduro przymusowa i nielegalna machina rządowa przetrwa zmianę przywództwa. Grupy zbrojne nadal działają. Zmiany polityczne są jedynie powierzchowne, a niestabilność społeczno-ekonomiczna utrzymuje się. Władza mogłaby zostać formalnie przekazana cywilnemu opiekunowi, takiemu jak Rodriguez, który zapewniłby ciągłość biurokratyczną za granicą, jednocześnie zachowując struktury władzy w kraju. Jeśli to coś znaczy, jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz w najbliższej przyszłości. Trzeci scenariusz to eskalacja. Walki o władzę wśród elit stają się brutalne, mnożą się uzbrojeni aktorzy, a przemoc rozprzestrzenia się z koszar na ulicę. Oficerowie wojskowi, kolektivos i sieci przestępcze przejmują nowe terytoria i źródła dochodów, podczas gdy służby bezpieczeństwa przestają podporządkowywać się rozkazom. Stany Zjednoczone, które przyznały się do nalotu na Maduro, znów zostają wciągnięte do akcji, tym razem nie z własnej woli, lecz przez rozwój wydarzeń. To, co zaczyna się jako zarządzanie kryzysem, przeradza się w ochronę sił, zabezpieczanie konwojów i mediację polityczną. Misja staje się zobowiązaniem bez końca, z rosnącymi kosztami, mniejszymi wpływami i brakiem wyjścia. To, który z tych scenariuszy się spełni, zależy bardziej od późniejszej strategii Stany Zjednoczone Ameryki niż od usunięcia Maduro. Wenezuela stała się miejscem testowania amerykańskiej siły i rozsądku. Pokusa ogłoszenia zwycięstwa i wycofania się będzie duża, lecz to byłoby lekkomyślne. Byłem waszym gospodarzem, Sivan z Caspian Report. Jeśli podoba wam się nasza praca, zostawcie komentarz, kliknijcie lubię to i udostępnijcie film. Dziękuję za poświęcony czas i uwagę.